Witam was z tej strony Gandarth, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic 3. Dobra ludzie, w tym odcinku idziemy do Montery. W poprzednim odcinku myślałem, żeby zanim pójść do Montery, poekspić trochę i nauczyć się otwierania zamków. Ale jednak postanowiłem iść do Montery, ponieważ tam szybko zdobędę doświadczenie i nie będę marnował czasu na ekspienie. Okej, tutaj mamy Jomara, który ma pewne zadanie.
Za późno. Wszystko przepadło.
Jaki masz problem?
Jaki masz problem?
Spójrz na bałagan na tej drodze. Bandyci zabrali mi wszystko, co miałem. Przeklęty Ortega i jego gang brudasów.
Ortega, przywódca bandytów nie żyje.
Ortega przy...
Orkowie w zupełnie...
Dobra, pamiętacie te skrzynie z oleju do lamp, które ukradliśmy z obozu tych bandytów w tamtym odcinku? Właśnie te skrzynie trzeba wręczyć jemu.
Co ci zabrali?
Byłem w drodze do Ardei z 5 skrzyniami oliwy do lamp. Bandyci Ortegi zabrali wszystkie skrzynie. Jestem zrujnowany.
Odzyskam dla ciebie tę oliwę.
Odzyskam dla ciebie tę oliwę.
Niepotrzebnie rozbudzasz moją nadzieję. Już się z tym prawie pogodziłem. Ale jeśli faktycznie zdołasz odzyskać moją oliwę, hojnie cię wynagrodzę.
Oto.
Okej.
Naprawdę?
Zdolności złodziejskie, trochę kasy i tak dalej. Co tutaj ma? Woda, bełty. Standardowe towary. Dobra. Zmienię zbrojkę. I idziemy do Montery. Do Montery idzie się strasznie długo, więc prawdopodobnie będą nawet dwa odcinki tej drogi. Niestety. A i to trzeba uważać, bo tu dziki są. O Jezu, już jeden idzie. Chodź tu. Cium, nie dasz mi rady. O ty świnio. Ech. No i w drodze do Montery jest sporo zadań nawet. O, tam zaraz będzie jeszcze jedno. Będziemy musieli zabić gobliny dla buntowników. Tak, no. No to idziemy na te gobliny. Gdzie one są? To był jeden, już pamiętam. O, jest. Ze skały z lasu. O ty świnio. Okej, jeden.
Drugi. O, trzeci. No. Ech, ale mam mało wytrzymałości. Będę musiał teraz zdawać trochę na statystykę. Okej, kolejny. Dobra, miałem małą przerwę, to mamy kolejnego goblina. Yeah. No i kolejny tchórzliwy goblin. Yeah. Okej. One mają tutaj takie skrzynki, ale ich nie możemy otworzyć.
Za ciężkie. Za ciężkie.
Nie będę zbierał. Naprawdę tutaj nie ma nic cennego. Dobra, idziemy dalej. Aha, wow, trochę jest. Yeah. Idzie exp, idzie exp, ludzie. Hehehe, no i reputacja buntowników. O, tu mamy kufer. W nim są nawet takie niezłe rzeczy. O, krzary zazwyczaj. Znaczy zwoje. Dobra, tu coś mamy? Nie. Okej, no to idziemy na tych buntowników. Albo nie, nie będę otwierał. Musimy oczywiście zmienić zbroję, bo inaczej zaatakują nas i będzie niefajnie. Dobra, tutaj mamy...
Stój!
Tak. Okej, i tutaj mamy dwie opcje do wyboru. Albo z nim walczymy, czyli wybieramy to. Albo po prostu z nim spokojnie pogadamy.
Spokojnie, nie chcę ci zrobić krzywdy.
Najnosa! Myślałem, że jesteś jednym z tych orkowych najemników.
No bo jestem. Dobra. Nie boję się, że orkowie cię złapią.
Nie boisz się, że orkowie cię złapią?
Orkowie są nieuważni i hałaśliwi, kiedy przemierzają lasy. Słyszę ich z odległości pół mili. Jedyne, co mnie niepokoi, to plaga tych cholernych goblinów.
Lol. Oni mają ten obóz przy drodze, więc jak orkowie będą iść, to od razu powinni ich zaatakować.
Chcesz trochę pohandlować?
Zależy, co masz do zaoferowania.
Pokaż.
Dobra, co on tutaj ma? Ostre strzały. Nic dla mnie.
Bardziej się boisz goblinów niż orków?
Boję się? Ja się wcale nie boję. Gobliny podkradają się w nocy do obozu i zabierają wszystko, co znajdą. Gdzieś niedaleko musi być gniazdo tych tchórzliwych stworzeń.
Dobra, zabiłem te gobliny.
Nie obdarły cię żywcem ze skóry? No cóż, widzę, że masz talent. Zasłużyłeś na te 100 złotych monet.
Oh yeah, naprawdę dużo. Dobra, opowiedz mi o tej okolicy.
Opowiedz mi o tej okolicy.
Jesteśmy w kompletnej głuszy. Nie ma tu żadnych miast. Łańcuch górski na północy oddziela wybrzeże od krain centralnych. Podążaj ścieżką na zachód, a dotrzesz do Montery. Jeśli oczywiście bandyci nie poderżną ci po drodze gardła.
Okej, co on tutaj ma?
Nie jesteś na...
O, sorry, przez przypadek nacisnąłem, dobra. Wiesz co, ja przyciszę trochę muzykę. Głośność ogólną. Dobra. No i powalczymy z nim trochę. A co tam? Mam nadzieję, że mnie nie dedną. No, patrzcie. Raz, dwa, trzy i zaraz się zacznie.
Natychmiast przestań!
No, nie zauważyli mnie. Yeah. Żółte dzioby. Oh fuck. Jakie... No lol. Przecież wy jesteście żółtodziobami. Dobra, dobra, spokojnie ludzie. Uleczymy się i jakoś ich rozwalimy. Mam jakieś czary? Ale dobra, nie będę na ich czarów marnował. Jak nienawidzę, jak oni tak coś robią.
Następnym razem nie wywiniesz głaz.
Dobra. <laughs> Hahaha.
Możesz przestać?
Yeah. No, atakujesz tego, co leży Bezii. Pogięło cię do końca. Dobra, no i dobijamy. A, już się żółty zrobił. Yeah. I drugi trup. No i trzeci trup. Yeah. Orkowe zguby. Nic ciekawego. Dobra, kufrów nie będę sprawdzał, idziemy dalej. O, tu mamy jakieś trupki, no nie, dzik. Ech. Jak ja dzików nienawidzę, ja nie mogę. Po co twórcy je zrobili? No, giń. O ja. Naprawdę ciężko jest rozwalić te śmiecie. Dobra, mikstury wytrzymałości pod szóstkę wezmę, bo naprawdę się przydadzą teraz. Ponieważ będziemy musieli dużo biegać. Oj, bardzo dużo. O ja, kolejny! No bez jaj. Chyba ten odcinek nazwę Walka z dzikami. No. Nienawidzę ich, naprawdę. No, tam pamiętam, że było trochę ścierwojadów. No, kolejny kufer. No już słyszę te. Nie będę zawracał sobie nim głowy. Okej, idziemy dalej. O. I są ścierwojady. Ścierwojad jeden, nie, dwa, trzy. Wow. O, już na hita idą. A, jak się cofnęły.
Ja. Ścierwojady to już nie są przeciwnicy. Chociaż one w ogóle nie były kiedykolwiek trudne. Dobra, tu mamy trochę zająców. A tam będzie dość ciekawa jaskinia. Bo w tej jaskini są cieniostwory. Ale nie radzę ich atakować. Dobra. Może kiedyś tutaj wrócę się. Nie wiem, zobaczymy. Dobra. Montera. No, długo się idzie. O nie, kolejny dzik. Już mnie zauważył. Jakie one są dziwne, te dziki. Lol. Nie zaznaczył go. No giń. Giń, giń, dziku. Yeah. Dobra. Idziemy dalej. Nie, naprawdę cholernie dużo dzików jest. Już zdaje się, że 4. O ja, lagi. Lagi, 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 lagi. Dobra, idziemy. O, i tu mamy rzekę. A tam farmę. Okej, topielec. Chyba pierwszy topielec, z którym walczę w Gothicu Trójce w tym let's playu. No, one nie są trudne. Jeśli pamiętacie topielce z poprzedniej części Gothica, to dość ciężko było je zaćkać. Tak. Tam mamy farmę, na której jest pewien najemnik, który zwie się Domenik. I on będzie nam się kazał zgłosić do przywódcy najemników w Monterze. Okej, pogadamy sobie z nim. Jak widzicie, tutaj on ma dwóch niewolników. Dobra, Domenik.
Zaraz. Nigdy cię tu wcześniej nie widziałem. Nie mów, że udało ci się prześliznąć obok orków.
Lol, ja dla nich pracuję, nie? Dobra, możemy to wybrać, albo to nie ma w ogóle żadnej konsekwencji nie będzie.
Ja tylko tędy przechodziłem.
Wyglądasz, jakbyś coś knuł.
No.
Zgłosisz się w ciągu 3 dni do Marika, przywódcy najemników w Monterze, albo będziesz miał kłopoty, jasne?
No i obojętnie jeśli to wybierzemy, tamtą odpowiedź wybierzemy albo tamtą, to i tak nam się każe zgłosić do tego Marika. Tylko nie wiem, czy jeśli wybierzemy tą pierwszą, to w ciągu 2 dni, czy tą drugą w ciągu 3 dni, nie jestem pewien.
Jak mogę się dostać do Montery?
Jeśli udasz się ścieżką na północ, dotrzesz tam szybciej, ale na pewno zaatakują cię bandyci. Lepsza jest ścieżka na zachód. To dłuższa droga, ale mniej niebezpieczna.
Rozumiem.
Okej, co on tutaj ma? A, to samo co większość handlarzy, nie? Ech, dobra. Jeśli pójdziemy tamtą drogą, tam jest obóz bandytów i będzie dość ciężko ich rozwalić. Ale ja pójdę tą dłuższą drogą, ponieważ tam jest pewne zadanie. Z gońcami leśnymi. Tak, to jest kolejna gildia, z którą niestety nie możemy zakończyć gry. Tak naprawdę nie wiadomo, po co została stworzona ta gildia, ponieważ jest bardzo mało zadań związanych z tą gildią. Zdaje się, że za jedno zadanie można chyba zdobyć 50 reputacji ogólnej u nich, czy coś takiego. Dobra. No może nie 50, trochę mniej, ale z 25 na pewno. Dobra, no i z tego co pamiętam, tam będzie druid i taki goniec leśny, który nazywa się Arakos. Dobra, miałem małą przerwę, wracam. Okej, tutaj mamy topielca. Bezii, ale odpierdoliłeś. O, chwilę, chwilę. Dobra, wychodzimy. Pewnie zastanawiacie się, po co ja zbieram te kamienne korzenie. A właśnie dlatego, że one są potrzebne do questu z tym druidem. Musimy chyba zebrać 20 ich. Dobra, kolejny topielec padł. I kolejne kamienne korzenie. Kolejna skrzynka, której nie dam rady otworzyć. Dobra, tam dalej jest chyba cieniostwór. Nie radzę walczyć z cieniostworami, bo są dość silne. No i atakują podobnie jak dziki, więc będzie trudno. Dobra, o, tu 4 mamy. Dobra, one są tutaj. A, 18, a myślałem, że 28. I się zdziwiłem. Dobra, płyniemy dalej. Jeszcze dwa korzenie i... O, tu są. A na krwiopijców też będę uważał trochę, bo no, one zatruwają. Bo chyba jeszcze o tym nawet mówiłem. Dobra, idziemy dalej. O, tutaj pewnie też kolejne dziki będą. No jasne. Czekaj, ile mu zabiorę. Patrzcie, już mnie zauważył. O, fuck, nie trafiłem. Jak to możliwe? Jo, jo. O, jaka menda.
O ja. I się jeszcze nie cofa. Nie, najlepszym sposobem na dziki to jest właśnie te szybkie ataki. O ja. Kolejny level. No, jak widzicie, będę mógł się wkrótce nauczyć właśnie otwierania zamków. Ale nie będę się teraz cofał do Cape Dun, nie? O, Ziele królewskie. O ja, dziki. Po co ja tu wlazłem? Cholernie dużo dzików. Czekajcie, gonią mnie. O, tak, jeden. Co tu powiedzieć? No. Tutaj jest też parę przedmiotów, ale nie opłaca się tak zbierać. Najlepiej sobie wyzbierać właśnie te ziela królewskie, bo one odnawiają, one dodają życia. Tak, a tu mamy rozpruwacza. Taka większa odmiana dzika. Nie są one trudne do zabicia, ale potrafią zatruć jak jaszczurki w... O właśnie, widzicie? I pasek wytrzymałości jest teraz szary i wolniej się odnawia. A one nie są trudne naprawdę. Okej. Dobra, łykniemy sobie miksturkę. Jeszcze jedną. No jedyny problem z tymi potworami jest taki, że właśnie tą wytrzymałość nam rozwalają. Okej. I tu mamy gońców leśnych. Cześć. Cześć chłopacy. O, trochę ich jest. Dobra.
Rozmawiając z Porganem, lepiej okaż mu szacunek, albo będziesz miał do czynienia ze mną.
Arakos. Dobra, dobra. Kim jesteś?
Kim jesteś?
Jestem gońcem leśnym i instruktorem sztuk walki. Nazywam się Arakos. Jestem osobistym strażnikiem druida Porgana, więc lepiej uważaj, jasne?
No, bo on się zna na karate. Dobra. Co to za miejsce?
Co to za miejsce?
To miejsce pełne bólu i rozpaczy. Ta dolina była kiedyś największą wsią gońców leśnych z Myrtany. Ludzie nadciągali zewsząd, aby nasz druid Porgan położył na nich swoje uzdrawiające dłonie.
Co tu się stało?
Co tu się stało?
Orkowie zniszczyli naszą wioskę i zagrabili wszystko, co tylko zdołali. Jestem jednym z niewielu, którzy przeżyli pogrom. Przeklęci niech będą wszyscy, którzy sieją zniszczenie przy pomocy roślin i stworzeń Adanosa.
Ta. Wycaliście się marchewkami. Dobra. Będzie z nim związane zadanie, ale najpierw pogadamy sobie z Porganem.
Niech cię Adanos chroni. Czym mogę ci służyć, wędrowcze?
Tak właśnie wyglądają druidzi. Jak widzicie. No i on ma kostur. W podstawowej wersji bardzo mało magów miało kostura, a teraz wszystkim chyba dodali. Dobra. Możesz mnie uleczyć.
Możesz mnie uleczyć?
Mogę, wędrowcze. Podejdź do mego ognia, a złagodzę twój ból.
Dobra, no i on może
Ulecz me rany.
Niech światło Adanosa rozjaśni to ciało.
nas uleczyć.
To jest chyba jedyna postać w Gothicu, która może uleczyć Bezia. No i taka fajna animacja była. Dobra.
To chyba ty tu dowodzisz.
Żadnym władcą nie jestem. Moje dzieci, gońcy leśni, towarzyszą mi z własnej, nieprzymuszonej woli. Wędrowcze, jestem obrońcą stworzenia. Druidzi tacy jak ja strzegą świata i jego natury. Czerpiemy swą moc z siły stworzeń Adanosa.
Tak, no i ci druidzi mogą nas nauczyć magii. Adanosa. Sen, lodowe lance. Oni mogą też uczyć przywołania golemów, goblinów i tak dalej. No, niezły rzecz. No i on tutaj może nas uczyć alchemii, plasterek wiedzy, tak tam. No i możemy tutaj też tego się nauczyć. To wtedy chyba szatek czy tam magia jest zwiększona.
Jaka istota jest źródłem twej mocy?
Mój kamień druidów posiada moc dzika. Niestety ukradli go orkowie, wędrowcze. Bardzo niepokoi mnie świadomość, że spoczywa w rękach tych głupich istot.
No, druidzi mają właśnie takie kamienie, które pozwalają im na przemianę się w różne stworzonka. No i Bezii może też się przemieniać, jeśli zbierze te kamienie. A one są dość słabe, więc... Tak, no i tutaj mam kolejny tekst z questpacka. Nie będę tutaj tego puszczał, bo prawdopodobnie nie widzicie. Chodzi o to, że musimy znaleźć kandydata na gońca leśnego, który znajduje się niedaleko Silden.
Tylko przestań się obijać.
Nic wielkiego się raczej nie.
Dobra, i to będzie chyba kolejne zadanie.
Dobrze ci radzę.
Tak, i możemy z nim teraz wyruszyć na orków.
Powrót.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
O. Jest.
Okej.
Tylko przestań się obijać.
Tak. No i tutaj przy tych orkach właśnie będzie pęknięty kamień tego dzika i będziemy musieli użyć tych roślinek, które zbieraliśmy, żeby go naprawić. No i dostaniemy ten kamień. Taki trochę spoiler. Dobra. Lagi. Będę uciekał od tych dzików, żeby nie przedłużać. O, ziele królewskie kolejne. Dobra, może nas nie zaatakują. Może dadzą nam spokój. Chociaż wątpię. W końcu wredne dziki. Dobra. A orkowie nie są trudni do zabicia. Wręcz przeciwnie.
Dobra, już wiemy sobie kuszę i mamy łowcę buntowników. Okej, trafię, nie trafię. Ech. O, pojedynczo. Trochę mało im zabieram. O, jeden biegnie na mnie, już widzę. Dobra. O. Zaraz padniesz, zwiadowcu. Hehe. Yeah. Patrzcie, ile mu zabieram. I już. <laughs> A, bez, co ty robisz? A tam mamy taką małą dróżkę, dzięki której możemy udać się do Trelis. Znaczy nie do Trelis, tylko do terenów.
Hej, ale mu dokopałem.
Koło Trelis. Dobra, tutaj mieliśmy kamień. Trochę broni. No i zagadałem tego gońca leśnego.
Orkowie to stworzenia Adanosa, podobnie jak ty i ja. Powinniśmy się nawzajem szanować, a nie występować przeciwko sobie.
Już widzicie, 15 reputacji mamy.
Toczycie wojnę z orkami?
My, gońcy, jesteśmy spokojnym ludem. Naszym zadaniem jest służyć druidom i chronić ich. Ale ci przeklęci orkowie przyszli tu z wyciągniętymi mieczami. Odbieramy tylko to, co nam się należy. Nic więcej, nic mniej.
Rozumiem. Patrol orków należy już do przeszłości.
Dziękuję za pomoc, nieznajomy. Proszę, weź to. Niechaj światło Adanosa oświetli każdą twoją ścieżkę. Moglibyśmy też trochę potrenować, jeśli masz ochotę.
No i okej. I on może nas teraz uczyć walki. Dobra, wracamy do druida. Ech, łażenie. W tą i z powrotem. Dobra, ale nie ma co narzekać. Ech, dziki, dziki, nienawidzę was. O, a myślałem, że to szkrab. Ech, ech, ech. Dobra. I jesteśmy już u druidów. O, tu jest szkrab królewski.
No to mamy problem.
No, zazwyczaj szkrab królewski rośnie w takich ważnych miejscach.
Jasne.
No, znaczy nie takich ważnych, tylko takich, no, oczywistych trochę. Dobra, popieprzyło mi się. Pogadajmy z Porganem.
Znalazłem twój kamień druidów.
Dziękuję ci, wędrowcze. Widzę jednak, że jest blady i pozbawiony mocy. Jeśli ma odzyskać swą dawną potęgę, będę musiał go ponownie naładować.
Możesz ponownie naładować kamień druidów?
Owszem, niestety brakuje mi niezbędnych składników do przeprowadzenia tego procesu. Zwróciłeś mi kamień, wędrowcze. Jeśli pomożesz mi go ponownie naładować, podzielę się z tobą mocą.
Pomogę ci w poszukiwaniu składników.
Dobrze. Potrzebuję 20 kamiennych korzeni.
No.
Rosną
I mamy już te korzenie, więc...
Masz twoje kamienne korzenie.
Dobra robota, wędrowcze. Teraz mogę ponownie naładować kamień druidów.
X45 reputacji u gońców, 2000 expa.
W zamian za... Weź...
No i dostajemy ten kamień. Jeśli zamienimy się przy jakichś postaciach w tego dzika, to zaatakują nas.
No to mamy problem.
Okej, ludzie, to na tyle w tym odcinku, w kolejnym. Nareszcie dostaniemy się do Montery.
Jasne, czemu nie?
Dobra, mówił dla was Gandarth. Cześć.